Dobrze, znajdujemy się w Baguio, Baggio?
Bagong Baguio.
Bagong Baguio. Zawsze mam z tym problem.
Is also making a video
Wyszliśmy spoza wioski, która jest w dolinie.
like what he does every time.
I proszę, tak to wygląda. Tak wyglądają góry u mojej żony
Oh, mo na ni guys, nindot kay view. Tora.
na Mindanao.
Nice kay view diri jud. Eh.
Droga jest tutaj już, widzimy, dość dobra,
Ayan, property ni ni Kuan guys, property ni Bolet Halisos.
betonowa i już można się stąd jakoś wydostać.
Ayan yan.
Bo w zeszłym roku jeszcze takiej drogi nie było.
Rest house na niya guys.
A tutaj taka ciekawostka.
Rest house then. Dito dapit na himuon na ni siyang lake.
Budują taki domek sobie letniskowy. Może pokażę wam go trochę bliżej.
Mo maghimo da sila lake dila diri silang Sir Bolet. Dayon.
Jacyś bogaci ludzie.
Ate farm diha guys. Diha diha na iyang property diha na farm.
Wy tego nie widzicie, nie wiem, czy kiedyś wam już pokazywałem.
Farm.
Tam dalej są trzy kontenery przerobione na
Ayan, ang na animals ng animal pa guys.
mieszkania.
Meron siya farm bitaw ko.
Normalnie na takie domki. Z przodu są oszklone i piękne łóżka tam są duże i toaleta.
House nila. Dayon. Napos sila gipang tanom diha guys nga mga
To jest jakiś ośrodek, w którym coś tam hodują, a dokładnie jeszcze nie wiem co. Tak to wygląda.
pero ang pine tree. So ara.
Nie przybliżę wam tego.
Ay, mais man day. Mais man kita. <laughs>
Kiedyś zrobię zdjęcie.
Ang sunset.
I tu hodują różne, nie wiem, warzywa, owoce.
Ara ang mga pine tree dagko na siya guys. So ara. Natsabunan sa mais.
Wioska jest położona w dolinie.
Mm, nice, nice ang view diri.
Spójrzcie, czy tam jeszcze, jak widać, jeszcze góry dookoła.
Eh. Una siya. Charan. Mountains.
Czy?
Hello. Ay,
Moja żona też nagrywa jakiś film dla siebie widocznie. Pewnie wrzuci go na YouTube.
Ay, kabayo, guys. So, aray, kabayo. Kabayo. Kasi kabayo diha is the horse.
Powoli zachodzi słońce.
The English horse.
Jest godzina dokładnie siedemnasta czterdzieści sześć.
I'm gonna show you the town.
A w Polsce jedenasta czterdzieści sześć.
Town. Okay. Yes.
W Polsce w południe, a tu za chwilę będzie noc.
For a moment. Oh, ayan. Parang kay pine tree diri, guys.
I tu już się kończy wioska.
Ang uban ka na nadaot na jud siya.
Nie wiem, co to kiedyś było, ale jakiś długi budynek.
Human sa katabunan na bitaw. So ara.
Zadaszenie.
Mga pine tree na siya, tora.
I czasami to wszystko stoi.
Ayan. Ayan. Ganahan ko mo tan-awon mga ang ang tree guys. Ano yung
To jest właśnie to. O, teraz jeszcze jakieś namioty tam są.
Ito na siya ah. Isa na siya sa Bisaya mga buntod. Sa Bisaya guys, buntod na siyang kanang Kwan Tawag na sa sa mountain is a bungtod in Bisaya.
Widzę, jakieś kwiaty hodują.
Ambot asam ko sa tingnan.
No zobaczymy. Pamiętam, w tamtym roku niewiele tu jeszcze było.
Sa
A w tym proszę, jak się zmieniło. Coś tu się jednak dzieje.
Gamay na.
To jest domek. Do niedawna jeszcze mieszkali tutaj ludzie. No i co? No i nic tu się nie dzieje w takiej wiosce. Chyba że jest jakiś festyn albo uroczystość. A tak to co? Mężczyźni piją, a kobiety siedzą w domu. Tak to wygląda życie. Na odludziu, można by powiedzieć. Czasu do czasu przyjedzie tu jakiś motor. Mieszkaniec wioski. Ja widzę, naprawdę będzie się działo coś. Tam widać tylko daszki od tych, od tych kontenerów, o których mówiłem. Widzę, że już są trzy, więc jeden dostawili. Gdzieś na jakiejś karcie mam zdjęcia, może kiedyś wrzucę też. Bo to są fajnie zrobione. To jest dobry też pomysł na postawienie takich kontenerów i wynajmowanie ich na noclegi. No i co? Tu droga idzie w górę, zakręt w górę. Patrzcie, tak ludzie żyją tu. Do niedawna jeszcze tutaj mieszkali, widać. Tam kuchnia. A to zadaszenie. Nie wiem, czy ktoś wie, po co to zrobione. Ale jest. Szorują jakieś zwierzęta. Może jutro tu przyjdziemy, zobaczymy, co to jest z bliska. Jak to się nazywa? Orangina? A tu jeszcze jest jakieś kilka mieszkań. Jakiś sklep widać, nagrywają. Czasami ludzie się bardzo wstydzą jeszcze i uciekają sprzed kamery, albo się chowają, albo nie wiedzą, jak się zachować. Chociaż Filipińczycy przeważnie się śmieją. Jak czegoś nie rozumią, to się śmieją.
Jak się boją, to też się śmieją. Śmiech jest u nich na porządku dziennym. Moja żona mówi, że ludzie z Europy to kamienne twarze. Stąd face. Bo się nie uśmiechamy tak często jak oni. Ona mówi, że nie rozumie tego.
Please guys, subscribe my channel.
Ale to jest ich kultura tutaj. No uwielbiają selfie, telefony. Mimo tego, że są biedni, to mają, chcą, każdy chce mieć super telefon. Jak widzicie, powoli robi się ciemno, więc będziemy wracać. Jutro spróbujemy przyjść na tą oranginę, tak to się chyba nazywa, i zobaczyć to trochę z bliska. Dobrze, do zobaczenia. Może oglądajcie, dawajcie lajki. Może będzie filmów więcej. Będę się starał.